I wejście na górkę patrz. Na pafawag, kurwa. Nike White Edition.
Ja pier...
Patrzcie, jak gdzie...
Kurde, lanca
Kurwa! I na YouTube'a, kurwa! Patrzcie! Jak się spierdolę! Będę tak grał, że ja nie wiem. Jordan, na lewo bardziej! Twoje lewo! Ale i...
Nie trafisz go.
Homo erectus, kurwa. Patrzcie, idzie! Idzie, kurwa! Jebany! Jak spadnie na lewo! Dawaj, goście, dasz radę! Zaraz leci, kurwa! Zleci jak chuj! Kurwa, Jordan, o! Mało brakowało. Dajesz, Jordan, dajesz! Już niedaleko, jeszcze tylko jeden stopień. Dobrze, idzie, idzie, kurwa, jebany. Dobra, wbijamy wyżej. Jordan będzie... Pierdolamy się wyżej. Jordan i tak nie da rady podbić. Kurwa, kolano.
Gdzie są, ej, dawaj.
Czekaj. Dobra, Mission Impossible, Jordan wszedł. Teraz kolejny.
Klasa, ej, dawaj. Co, masz fajkę?
Nie.
Dasz mi krzesło.
Nie.
No i jeszcze jedno mi wisisz.
Dobra, znowu idź. Kurwa, nasi dwuroczny, całoroczny. Kurwa. Jordan! Ty za ratrach możesz robić w górach. Idzie. Idzie równo. Już, już jest na górze. Ja znowu się spierdolę.
Ręce czerwone, ale to nic. Jest to butelkę.
<laughs>